Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest boks na dzień przed galą Gia Boxing. Janek Czerklewicz z nami. Powiedz, jak jesteś przygotowany do tej walki? Co możesz powiedzieć o swoim pojedynku i swoim rywalu?
Cześć, witam. Przede wszystkim czuję się świetnie. Mimo że jest to dzień ważenia, to w ogóle nie czuję się zmęczony robieniem wagi, także jestem dobrej myśli przed tym pojedynkiem. Były świetne sparingi, wiele tygodni tak naprawdę sparingów, także cenię doświadczenie od najlepszych chłopaków tutaj w tej kategorii wagowej w Polsce. Jeżeli chodzi o przeciwnika, no to tak jak widzieliśmy, troszkę niższy, leworęczny, bardzo doświadczony. Mimo że w rekordzie ma parę porażek, to jednak to są porażki z zawodnikami dużo wyżej notowanymi, z bardzo dużym doświadczeniem. Także wierzę, że przyjechał tutaj, żeby powalczyć, żeby wygrać tą walkę. Co jest ważne, bo to doda troszkę pikanterii w ringu, dlatego nastawiam się na mocny pojedynek. A i zobaczymy jutro, ale jestem gotowy.
Na takich właśnie zawodników liczyłeś, na takich przeciwników liczysz, którzy mają doświadczenie, bo chyba tobie tego doświadczenia jeszcze brakuje.
Tak, dokładnie. Nie mam praktycznie żadnego doświadczenia z ringów amatorskich, także muszę się uczyć już w tym ringu zawodowym. Wiem, że muszę się rozwijać, także dokładnie dla takich przeciwników patrzyliśmy tutaj, szczególnie żeby też była walka, to muszą być emocje. No i bardzo fajne jest to, że jednak jest chyba 100 czy 150 pozycji wyżej w rankingu, także jest to i doświadczenie, i ranking, także naprawdę jest przeciwnik, z którym chciałem walczyć, z takimi przeciwnikami chciałem walczyć i jest leworęczny, a to będzie mój pierwszy leworęczny przeciwnik też w ringu zawodowym, także dodatkowa nauka.
No właśnie, powiedz o tym swoim backgroundzie, bo mówisz, nie masz dużo walk amatorskich. Większość zawodników przychodzi, jeżeli z innych sportów, to z kickboxingu, czasem z karate, z innych sportów uderzanych. Twoim backgroundem jest tenis.
Tak, tenis ziemny, także jest to też sport uderzany, aczkolwiek uderzałem rakietką i piłeczkę, a nie twarze przeciwników. Także ciekawie się ta historia cała potoczyła, ale wbrew pozorom również jest to sport bardzo indywidualny, bardzo, bardzo samotny, podobnie jak w ringu. Może nie było tam za dużo kontaktu, o tyle uważam, że moje nogi do dzisiaj pamiętają tenis i mam nadzieję to wykorzystywać w ringu.
Dlaczego wybrałeś boks, skoro tenis to jest więcej pieniędzy, przynajmniej tak mi się wydaje, więcej sponsorów? Na pewno kultura wokół tego sprzyja temu, żeby zarobić jakieś poważne pieniądze. Boks to jest często smutny sport, gdzieś zawodnicy kończą czasem bez pieniędzy, jeżeli nie odnoszą wielkich sukcesów. To dlaczego boks?
Tak, wiele osób mnie o to pytało, tak samo jak Tenis może przynieść wielkie pieniądze, tak samo jest niezwykle kosztownym sportem. Ja miałem szczęście po prostu, że mogłem uprawiać ten sport. Natomiast jak zaczęły się treningi boksu, na początku to była totalna amatorka, totalna zabawa. Poczułem, że chciałbym się w tym bardziej rozwijać. I tak się zaczynało od jednej lekcji w tygodniu, dwóch lekcji w tygodniu. Nie wiem, po 2 miesiącach byłem na sali codziennie i wiedziałem, że chcę się sprawdzić, chcę zostać bokserem. No i dlatego też potem doszło do tego wyjazdu do Stanów.
Na twojej sali treningowej jest Artur Szpilka, jeden z najbardziej znanych polskich pięściarzy, Michał Cieślak, jeden z najbardziej cenionych polskich pięściarzy. Powiedz, jak cię dopingują, jak motywują takie nazwiska na sali?
Generalnie jest to pierwszy raz w moim życiu, gdzie rzeczywiście mamy drużynę. Powstała drużyna tutaj wokół trenera Andrzeja Liczyka. I to, w jaki sposób jakby mamy bardzo dobrą atmosferę na sali i poza nią, co tylko sprzyja rozwojowi, bo tak jak mówię, Artur czy Michał. Michał może jest troszkę bardziej małomówny, może nie przekazuje tyle rzeczy, natomiast samo patrzenie w to, w jaki sposób pracuje, jakim tytanem pracy jest, to tylko mnie motywuje do tego, żeby gonić, tak? Jest ode mnie starszym zawodnikiem, bardziej doświadczonym, mam się od kogo uczyć. Tutaj Artur Szpilka, zdecydowany lider, jeżeli chodzi o atmosferę w naszym teamie, podobnie jak Kamil Gardzielik, ale również potrafi wziąć na bok i podpowiedzieć kilka rzeczy, bo też widział troszkę w świecie boksu i pokazać wszystko trochę innej strony, także staram się uczyć na ich doświadczeniu. No i czekam na jutro, jakie to przyniosło rezultaty.
Jakbyś zachęcił kibiców boksu do oglądania jutro twojej walki?
Jakbym zaprosił kibiców boksu? Zapraszam przede wszystkim, bo staram się być grzeczny, ale słuchajcie, zapraszam wszystkich przed ekrany do telewizora, godzina 21, wychodzę do ringu i gwarantuję, że w tej walce będą emocje i gwarantuję, że nie będę chciał, aby ta walka trwała 6 rund.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.